Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a oto są katakumba pod Ilsmouth w grze Shadow of the Comet. Jesteśmy gdzieś tak w... Gra się chyba niedługo będzie kończyć. Czy to jest królik, czy to jest wąż? Chyba oba. Katakumby są straszne, jest tutaj strasznie dużo miejsc, w których możemy zginąć. Szkoda, że gra muzyka z intra, bo ta druga piosenka, bo ten utwór, który leciał tutaj później, był fajny. Czy mogę jakoś zresetować ręcznie? Nie. No to idziemy dalej. Tam były jakieś dwie lalki, ale ich nie ruszałem z powodów dość oczywistych. Wiem już, do czego służą.
This snake is 10 times the normal size.
Wow, ten to ma miarkę w oku. Tylko 10 razy. To dość spore pytongi mają w tej Anglii, bo chłop jest Brytyjczykiem. Second statue. First statue. Czy jak zabiorę oba, to umrę? O, gra. Mogłem w sumie przeczekać tą minutę czy coś. To jest miejsce na statuetkę. Wstaw ją. Czemu nie? Tu za nami są ostrza. A nie, ostrza były jeszcze wcześniej. Tam było logo Windowsa do ułożenia. O, tutaj ułożył.
Poor Parker, so young and already in the next world.
Co nie? Nasłuchamy się tego tekstu. Czyli trzeba zabrać figurki i wstawić jedną tam, ale tam nie iść, tylko iść w drugą stronę. Chyba. Nie jestem do końca fanem tego, że karzą nas za w sumie nic. Za brak zapisywania częstego, bo tam nie da się zauważyć, że można się skantolić. Ej, w sumie chciałem mówić o tym, że ustawiłem grę do odpowiedniego kształtu ekranu, ale nie jestem pewien. Tędy mam iść, tak?
Poor Parker, so young and already in the next world.
Czego ja nie rozumiem? Okej. To jest wszystko pic na wodę fotomontaż. Mam zabrać te statuetki, ale nie mam ich nigdzie zanosić. Nie wiem, czy tam te węże miały mnie strzec, czy coś. Mam odwrócić ich kolejność. I otworzyło się przejście. Poproszę muzykę. To są przejścia w bok, które dopiero co tutaj widzieliśmy. Chyba. J. Tak. Tam jest po prostu dziursko pomiędzy korytarzami. Ciekawe. Nic tu nie ma?
Na to wygląda. Mogłaby być dziura, już raz taką widzieliśmy. Czyli tą bramę otworzymy jakoś inaczej. Szczury. To są szczury? One wyglądają troszeczkę jak te. Jak się te bestie nazywały? Pancerniki. Pomyślałem o tym tylko dlatego, że się wróci... Nie, niemożliwe, żebym się wrócił. To jest inne miejsce. Co? Co? Tu się otworzyło jakieś tajne przejście? Jak? To jest to miejsce, gdzie właziliśmy. I teraz tutaj się jakoś połączyło? Nie, nie ma tego. I'm so fucking confused right now. Tu są pancerniki. A skojarzyłem... Kliknąłem guzik. Skojarzyło mi się to z pancernikami dlatego, że twórcy gry Infogrames mają pancernika w logo. Wow. Gdzie ja teraz jestem? Poor Parker.
Poor Parker.
So young and already in the next world. Gdyby nie to, że mam obie ręce zajęte, to bym teraz pokazał takiego fucka. Nie dało się lepiej tych szczurów postawić, co nie? Zejdziesz mi z drogi, czy nie? Wyłaź stamtąd. No, no głupi. Dobra, to po prostu zrobimy kółeczko. Jak to działa, to ja nie mam pojęcia. Może jak ta jedna lokacja w Elden Ringu.
Czyli tak, tam są robale, tam są pancerniki. Jak zejdę tutaj w bok, to co się wydarzy? Wsysa mnie to dziursko. Tam są pewnie, no, znaczy wygląda jakieś ruchome piaski, czy co?
Poor Park.
Wspaniała gra. Wspaniali ludzie.
Poor.
Komu mam zrobić krzywdę teraz? Szczurzy. Znowu zrobiłem kółeczko, co nie... A, to mnie wróciło do tej lokacji ze szczurami, tej samej. Czyli tam nie idziemy. Tu jest dziursko tak zwane. Sromotne. Nie przejęzyczajcie się w tym zdaniu, bo to może się źle skończyć. Zazwyczaj w pokojach z robactwem... Ale wredne. W pokojach z robactwem często są ukryte guziki. I w którymś z nich jest, bo jesteśmy z powrotem tutaj. Moi drodzy, ja tutaj płaczę. Tego nie widać. Ale tak jest. Czyli tam jest droga powrotna. Może ja zerknę tutaj, gdzie jest ten guzior.
Okej, tam gdzie są szczury. North twice, then go... Then west? A nie, chwila, to tutaj już byliśmy. Okej, jest dziursko. Walk around the hole that is dragging you in until a door appears to the west. Go through, step on the hidden plate, then return east and go north 3 times. Are you fucking daft? Coś tu jest nie tak. Chodzi o to, że gdzieś w tym pomieszczeniu jest płytka naciskowa? Czy o jakiego diabła? Może ja się źle kręcę, bo tu jesteśmy Brytyjczykiem, może trzeba ruchem prawoskrętnym. U nich nawet DNA skręca w lewo, to może o to chodzi. Czy ktoś się ze mnie jaja robi? Nieważne. Go south, avoid the middle of the room. Go south, avoid the spotters.
Poor Pa.
Człowiek się pomylić może już. Tyle łażenia. Tu są sponderzy.
Okej, tu mnie nie może sięgnąć. O, jak miło. Okej, czy nietoperz jest pomieszczeniem, gdzie jest... Tak, tutaj jest płytka gdzieś. No przecież przeca nie ma. Okłamali mnie. Dalej. Dobra, to jest inaczej opisane. Jest opisane avoid the bat na koniec zdania, ale to się tyczy jeszcze poprzedniego pomieszczenia. Czyli w pokoju ze szczurami było. Nie wiem, czy wracanie się tą drogą jest dobrym pomysłem. Będzie szybciej, ale muszę pamiętać, żeby nie wleźć na środek pomieszczenia. Znowu zapis. Ja tu od zmysłów odejdę zaraz. Tutaj będzie walk around the hole that is dragging you in. Chyba. Jest. I tutaj nie ma wyjścia dalej. Czyli walk around the hole that is dragging you in. O to dziursko chodziło.
Zmieniamy kierunek ruchu. Było. Teraz wracamy na północ. Tu chyba nigdzie nie ma pułapek na podłodze, więc i tak zapiszę. Uuu. Step on each platform once. Bystre. West, north and reach the altar. Nareszcie coś. Keep circling the altar a total of 3 times. Raz. Dwa. Trzas. Nie w tę stronę, tak? Powinienem chyba przeczytać tę tablicę. To jest napisane Save your game z dużych liter.
You will die, Parker. You cannot win. You dare trouble.
Listen carefully, Jonas. Your sleep will soon be eternal. Do you hear me?
Your blood will be mine.
It's all over for you, Jonas. I'm going to destroy you and your filthy kind.
Próbuję zabrać klawiaturką, ale muszę przeczekać dialogi. Fuck. Dobra, nieważne. Statue 1. Statue 2. Rozumiem, że to jest czasówka, bo każą mi biegać. Tak, mamy wszystkie cztery. Okej, to jest ciekawe, mamy się wrócić. Ale jak daleko? O ty kurde. South, East, South, South, West, South, East, twice South. Co to właściwie nas goni? Stwór, którego przyzwał? Czy on sam? West, North, West. Już się zgubiłem. West, North, West, North twice, czyli North twice. Raz, dwa, dziura. West twice. Czyli po prostu wracamy na początek. Teraz South twice. Na pewno na początek? Jeżeli tak, to teraz na zachód, południe i chyba wschód.
West, south, east thrice and south twice. Okej, dalszą drogę już pamiętam. Dobrze, że wyłączyli pułapki. Przy tym kitku jak się schodziło w dół czy w prawo? Chyba w prawo. Wiecie co? Zapiszę. I zobaczymy, czy dobrze pamiętam. No to wygląda.
Thank heavens you are safe.
Któś ty.
Thank you for saving my life.
He's exhausted. Walter, help me. We'll take him to the house. Do not struggle. No harm will come to you here.
I don't know how to thank you.
My son Walter told me of your adventure the other evening.
I really must go.
A.
Such impatience! You must rest a little and tell me of your adventure. Walter, hand over the tripod you took from Mr. Parker and leave us, please. I would prefer all this to remain our secret. My son is easily impressed.
Horrible events are taking place in Innsmouth. If I don't put a stop to them very soon, then even more ghastly things will happen. How lucky I was that you were there.
I take care of the graveyard. We heard the noise. It's not the first time folks have taken an interest in that grave.
Really?
My husband John, God rest his soul, told me of dreadful things before he passed on. We were newlyweds when Jonas died. John went to the Hamilton house for the wake.
Do they still live there?
No. After the fishery went bust and Jonas died, they moved closer to the harbor. Jonas's body was laid out on the top floor of the house. At that time, there was a window in the wall. John looked through, and what he saw was a desert with giant stones and strange creatures.
My God!
John was frightened. He lowered his eyes. On the ground was the sign. Wilbur, who was standing over his father's body, seemed ill at ease. He covered over the sign with a sheet. Well, do you know, the sign shone through the sheet. After that, the window was bricked up.
The sign must have something to do with the curse. If I can place the statuettes on... Let me explain. There are in Illsmouth four families who are trying to help some unspeakably evil gods to return to this world. The gods are called the Great Ancients, and they ruled the world many thousands of years ago. To destroy these families, I must place these four statuettes on their houses. Strange words are engraved on the bases of these statuettes.
Who are these families?
Arlington, Hambleton, Coldstone, and Tyler.
I know that Walter hid a drawing of the sign around here. It was a kind of cross, I think. We must find it. I'll look near the fireplace.
Okej, tutaj w takim razie zatrzymamy i w kolejnym odcinku będziemy ruszać, odprawiać jakieś rytuały. Gry nie zostało nam dużo, 3 odcinki pewnie max. A co zrobimy potem? Się okaże. Może wyruszymy na przygodę z najgorszymi przygodówkami wszechczasów. A może jeszcze nie starczy mi na to psychiki. Zobaczymy. Tymczasem z Bogiem.